Wracamy do szkoły!
Nie, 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 ja nie idę do szkoły, mamo, ja nie idę.
Jak to nie?
Ja też nie idę.
Jak już jesteś w niej?
Nie, Boże, nie, ja się wstąd, o, przez okno, jest otwarte.
Zobacz!
Kurczę, nie jest otwarte.
Ej, on mnie nauczyciel mnie zaciukał! Rozsypałam się!
<gasps> On ma nóż!
Oni nas gonią, uciekać od nich!
Boże!
Ej, ale w ogóle jest dwóch nauczycieli, co jest? O
No to,
O!
nie, zostaw mnie!
bo tak nieraz było przecież w szkole, że był nauczyciel i drugi był, który go na przykład się uczy na nauczyciela.
Czekaj, czekaj. Praktykant, praktykant, no. Ej, czekaj, to jest krew czy ketchup?
O, właśnie, praktykant. Szczerze wolę nie wiedzieć.
To jest ketchup.
Okej, ketchup.
Ketchup, no bo to pewnie stołówka zaraz będzie. Oj, jak ja tego nie dotknęłam, to ja nie wiem.
Pudliszki, to dobrze.
A jaki najbardziej ketchup lubicie?
Pikantny.
Heinza pikantny.
Heinza?
Najlepszy.
Nie, nie, pudliszki, pudliszki pikantny.
Nie, Heinza najlepszy.
To ja właśnie z pudliszek lubię, ale ognisty. Taki mega, mega
A nie, to aż takiego nie
O!
ostry, ale bardzo dobry.
Ej, czekaj, a wy tu jesteście, to dobrze.
Heinz pikantny jest najlepszy pod słońcem.
Ej!
Ej, on mnie cały czas goni, ten nauczyciel! Kto to jest?
Nie! No, ten nauczyciel za nami biegnie!
To jest Kitek pewnie.
To jest nauczyciel ewidentnie od matematyki, nie?
To jest Kitek pewnie.
No, <laughs> co ty nie powiesz?
Aha! <laughs> To ja nie wiedziałam.
Ała!
Ej, ja nie mogę przejść już.
Pałki.
Ja jestem słaba w takich grach.
Nie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie.
Nie, kurczę, do ketchupu wpadłam.
No nie! Poczekajcie na mnie, please, bo ja nie mogę przejść.
No chciałabym poczekać, ale tu jakiś wredny nauczyciel za
A?
No to nauczyciel, weź idź na przerwę, wypij kawę, czy tylko mnie teraz nie
nami cały czas biegnie.
Nie.
zabij, bo wyjdę z tej gry.
Ja tu po monitorach skaczę, to jest informatyka.
Wyjdę z tej gry, przysięgam.
Ej, kto lubi informatykę?
Widzowie, napiszcie w komentarzu, jaki przedmiot w szkole najmniej zawsze lubiliście, albo najmniej lubicie.
WF.
Chemię.
Trzeba było się przebierać, a później się śmierdziało
A to
Co ty
potem.
też, tak.
gadasz?
No tak!
WF?
Tak, nienawidziłam tego przebierania się, no.
Matko jedyna.
Ja się wystroiłam, o właśnie, tak się wystroiłam, że się rozsypałam, a tu później trzeba było wszystko zdejmować, się
O, dogoniłam was, o.
Co wy gadacie?
śmierdziało.
WF to był mój ulubiony przedmiot, a najmniej ulubiony matematyka.
Ja nienawidziłam, bo w każdej szkole za każdym razem było granie w głupią siatkówkę, w którą ja byłam za niska, żeby w nią grać i
Co ty gadasz?
O!
nie lubiłam, bo zawsze były jakieś dobre dziewczyny w tą siatkówkę, które
Ej!
To ja.
potrafiły grać i one jak ty nie umiałaś grać, to one później patrzyły się na ciebie, jakbym była jakaś, nie wiem, głupia
Nie kumata!
5 minutes later.
i po prostu, no.
Lawa.
I dlatego nie lubiłam grać w siatkówkę.
Ja miałam to samo, ale z koszykówką. U nas cały czas w koszykówkę grali.
A to w koszykówkę też, bo też byłam za niska. Ja najbardziej uwielbiałam hokeja grać, bo tam nie miało znaczenia wysokość i
Ja się bałam, bo jak oni tymi kijami wymachiwali.
właśnie o to chodzi! Ja tak właśnie
Wy mieliście lodowisko w szkole?
Nie, to był taki po prostu na podłodze. Taki bidny.
Wiem, tak tylko troluję.
Znaczy ja chodziłam na lodowisko, bo ja byłam w centrum w Gdyni i tam my chodziliśmy na WF na lodowisko. To akurat było fajne.
Mhm.
My też parę razy byliśmy, Ale no cóż, nie wypaliło. Czekajcie, a wy tu jesteście. Dobra, ja muszę was dogonić.
No poczekajcie może chwilę na wszystkich, bo to jest tak
Ja
To jest
bez
już
jakaś
sensu.
czekałam.
toksyczna substancja. Jak myślicie, co to jest?
Poczekajcie na mnie chwilę, please.
To jest soczek jabłkowy. To jest wojanek, nowy smak wojanka
To? To jest
Chyba
jabłkowy.
glut jakiś.
pomidorowy. Poczekajcie chwilę, please.
Co ty? <laughs> O Boże.
Co to było? Czy
Gdzie wy
Chciałaś się napić?
to ten nauczyciel wredny pewnie tutaj troluje?
jesteście?
Ja ci mogę dać coś do picia, Wera, jeśli chcesz, ale nie wskakuj do gluta.
O, poczekajcie na mnie chwilę, już idę. Nie lubię być taka sama tam zostawiona.
<gasps> Wera, zamroziło cię.
Tak?
Dobrze się czujesz?
Ja coś innego robiłam.
Co ty robiłaś?
<laughs>
Lody odlotowych BFF robiłam.
Co?
Nie, wysadziłam Kitka, bo on mnie też tutaj wysadził, więc musiałam się zemścić.
A, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Ej, a w ogóle Kitek stracił status nauczyciela. Jak to się stało?
No i bardzo dobrze, no mój, za karę, bo on mnie
O nie,
Nie.
denerwuje tylko.
dotknęłam zielonego jabłkowego wojanka, dotknęłam.
<laughs>
Karał tutaj uczniów, no i ma za swoje, zwolnili go.
Ej, tu jest jakiś labirynt, o co chodzi?
Już nie będzie nękał ludzi.
Ja idę za wszystkimi.
O, Kitek, wyznacz trasę, tak? Dziękuję. Strzałka, jakaś strzałka.
A tam strzałka, no strzałka jest.
Jezus, jak tu się ekran buguje, ja nic nie widzę tutaj. O.
Jak to się stało, że jesteśmy ostatnie? <laughs> Na wszystkich czekałyśmy? No nie!
Właśnie.
Dotknęłam dywaniku kolorowego. Nie, nie chcę nic kupić.
O, ja też.
Powiem wam tak, to nie jest szkoła, tylko to jest bardziej przedszkole, nie? O Boże, jak ja tu wpadłam?
Widzowie, kliknijcie też od razu bardzo dużo łapeczek w górę, jeżeli cieszycie się na powrót do szkoły, a kto się nie cieszy?
Ej, no nie, tylko nie szachownica. Jeżeli nie cieszycie. <laughs>
Nie no, myślę, że większość osób się cieszy na powrót do szkoły.
<laughs> Znaczy tak, zawsze początek jest fajny w szkole, jak się
Au, nie tędy. No
Tak, tak.
wraca, bo człowiek ma dużo opowieści i tak dalej, ale to tylko jest tak przez pierwsze może 2 tygodnie jest fajnie.
tak. Tak.
Później już nie
A kto się nie cieszy,
Aha.
jest fajnie.
to wkleja emotkę złości w komentarzu.
O, właśnie, no.
Sądzę, że aż do pierwszej kartkówki jest fajnie i pracy domowej.
Tak.
A teraz już chyba nie ma pracy domowych.
No właśnie, ja też słyszałam, że nie ma.
Różnie chyba.
Że nie ma już, nie ma już, tak.
Tak? Ale w 100%? Mi się
Aga WF!
No, nie wiem.
wydaje, że jednak...
WF, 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 WF.
Słuchajcie, no tak słyszałam, widzowie, wy chodzicie pewnie jeszcze do szkoły, więc powiedzcie, macie prace domowe czy nie?
O! Jeśli ktoś ma, to niech się poskarży w komentarzach.
Aga WF tutaj jest! Jej, drabinki, gimnastyka.
No nie, nie mogę przejść jakiegoś tego rozlanego keczupu, no.
Ale powiem wam, ja nie lubiłam właśnie, jak w podstawówce była gimnastyka i na gołe stopy trzeba było ćwiczyć.
Białam!
To było straszne.
Na gołe stopy?
O!
Tak, no.
Nie, to my w skarpetkach ćwiczyliśmy i przez kozła się skakało i się wchodziło po drabinkach i się stawało na głowie.
To nie, ja miałam właśnie taką gimnastykę i tam się chodziło po jakichś takich, nie wiem.
Łe.
No nie! Ja jestem...
Co ty spuchłaś?
Dla jakichś stópkarzy. O Boże, Wera, ale masz dupsko, nie?
Ej,
Big Werko Aferko.
Majne! Odwróć się, odwróć się, pokaż tyłek, pokaż tyłek.
wypiłaś chyba tego zielonego slajma.
Jaki ulany kebab! <laughs> Chyba za dużo kebabów było.
Ej, co? O fuj, o Boże, Ja też
Ale powiem tak, było warto. Bardzo dobre kebaby były.
<laughs> Ja!
Jak ja wejdę teraz po takiej drabince?
mogę wejść.
Oh my god, ja tu nie mogę wejść.
Ej, patrzcie, nawet mój derpi napuchł.
O, a ja jestem turbo malutka, patrzcie! <laughs>
Na sobie.
O Boże, jaka malutka! Aga, ale zobacz, ja w ogóle nie mogę tu wejść, jak jestem taka werusia
Ja też.
No się dziwisz, jak masz taki tyłek upchany kebabami, to się nie dziw, że nie możesz wejść.
grubusia.
A widzisz, jakiego mam wielkiego derpiego obok siebie, on też mi spuchł.
Pomocy, pomocy, utknęłam!
Ale poślady. Puperajto, no kurcze.
A Muffina wygląda jak taka utuszona świnka, nie?
No, świnka muffinka.
Która idzie zaraz na kiełbasę ogólnie.
Ej, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Nie mogę nic zrobić.
Dobra, ja padam w takim razie.
Ej, ja nie mogę paść.
Bajo!
Jak ty?
Ale się werka aferka dużo wysypała.
O! Ja też jestem...
O, jestem mniejsza.
Ja jestem jakaś szeroka za to.
Wera, poczekaj, czekaj.
Ale o co chodzi? Co się ze...
Wera, jak ty padłaś?
No wskoczyłam. Aj, tu zablokowałam.
No ja nie mogę wskoczyć.
Ania, odwróć się, zobaczcie na mnie.
A tu, o. Zrób odrodzenie sobie. Czekaj, gdzie Aga jest? O!
<laughs> Patrz, jakie cycki wielkie mam i jaki plecak duży, zobacz.
Wielka Miss Aga! Twoja koszulka się trochę rozciągnęła.
O Jezus, <laughs> no troszeczkę rozsypałam.
Zrób odrodzenie sobie, Muffinka.
Nie, już się zdążyłam rozsypać, bo tu trzeba zapamiętać jak w Squid Game.
Kitek!
<laughs> Co? Ja nic nie zrobiłem.
No to właśnie.
Ja nic nie zrobiłem.
No powiększyłeś nas.
Jasne. Dlatego właśnie widzicie, bo widzowie się czasami pytają, czemu Kitek z nami gra. No dlatego, żeby nas trollować i wkurzać, nie? Jakby to tylko dlatego.
Chciałam pominąć etap zamiast odrodzenia, ale wyobraźcie sobie, że nawet się nie dało. Tak mi się zablokowało.
Oj.
Oj, oj, oj. Ale czekaj, ty zaczynasz od nowa? Nie.
Nie, jestem za... Au!
Nie, chyba checkpointa, nie? Cię dorzucę, no.
Tak, tak. To dobrze, bo cały WF przechodzić od nowa.
Wow, ale mi dobrze idzie. Nie, jakby od początku to już bym wyszła z gry.
Czekajcie.
<laughs>
Jakby trzeba było całą szkołę od pierwszej podstawówki powtarzać, to też bym wyszła.
Znaczy powiem tak, ja do takiego gimnazjum to bym wróciła, bo było wtedy fajnie.
Nie, nie.
Do liceum nigdy w życiu, nigdy w życiu.
Ja do liceum bym wróciła, ale nie do gimnazjum.
No widzisz. A w gimnazjum było super dla mnie, no.
A dla mnie nie.
No to widzicie.
Ale liceum
Werka!
<laughs>
było całkiem... Słucham?
Coś ty zrobiła!
I ja co zrobiłam? Ja nie wiem, o co ci chyba nie chodzi.
Czy ty męczysz też go?
No tak, no nawzajem, nie?
No i dobrze.
Aha.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Gdzie on jest? Ej, też chciałam go zobaczyć.
Kitek, polecasz jakiegoś kebaba?
Kebaba, kebaba? Ja nie jem kebaba, ja nie!
Jo, w ogóle nie widać, nie widać.
No jo, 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 jo.
Ale wielki pompuś.
<laughs>
I co, chciałbyś wejść na tą drabinę i się nie da, widzisz?
Oj.
Nie da się.
<laughs>
Jak się czujesz teraz? Jak się czujesz?
Jak się czujesz z tym, że jesteś tak bardzo ulany, że nawet na drabinę nie możesz wejść?
<laughs>
<laughs>
Bardzo śmieszne.
Jesteśmy teraz na plastyce. Albo malujemy szkołę za karę. Dwie opcje.
Graffiti w sensie? O, brzmi dobrze.
Auć. Ej, no, w sumie taki mural zrobić w szkole.
<laughs> Jo.
To jest tęczowy dywan.
Ja nie mogę wskoczyć.
Ja już widzę, jak taki mural bym ładny zrobiła, no.
Na gimnazjum, Wera.
Gwiazdy narysować.
<laughs>
Nie, nie chciałabym chyba.
O, lawa!
Szkoda farby.
Podłoga to lawa.
Czekajcie, gdzie jest Aga? Aga, my na ciebie czekaliśmy, a ty?
A ona poszła dalej. Aha, fajnie, miło.
Szczerze? Ja jestem 36, ja już chyba na was nie czekam.
Co?
Nie, ja wszystko widzę. Czekaj, czekaj, ja zaraz cię tu spowolnię trochę chyba.
<laughs> Ej! Ej!
Ej, to nie ja nawet byłam, ty.
Jestem kostką lodu. No weź, jak nie ty, jak widzę tam ciebie, jak stoisz.
To ja. No ale to byłam ja, ja cię eksplodowałam, to Kitek cię zamrozi.
A, co mnie dotykacie?
Ja muszę z wybuchem coś.
Ja nic nie No weźcie!
To nie ja.
Czekaj, ja biegnę do was.
Kitek, jak przyjedziesz tutaj teraz do Trójmiasta, to masz kopa w tyłek na rozpęd, nie?
Uhuhu.
Przysięgam.
Oj, spadłaś.
Uhuhu.
No, teraz to ja spadłam akurat.
Aha.
Jest, jestem. Dogoniłam.
No weźcie, kto mnie tam wyrzuca, no! Weźcie go, wywalcie z serwera, no!
To nie ja! Ja myślę, że to Kitek.
Ej, jakaś klasa.
O nie, no i znowu do klasy trafiliśmy, ale lipa. Co teraz musimy zrobić?
Czekaj. No bo dzwonek pewnie był. Pewnie posprzątać.
Przycisk musimy, tak? Znaleźć. O, znalazłam przycisk.
A, zablokowano.
Ej, ale przez to, że teraz jestem ulana, to mogę sobie przechodzić. O, jednak nie mogę przechodzić. Dobra, już dajcie to przejść, przestańcie już.
A, zielone.
Wow, wow, wow!
Pa.
Ła!
Mnie to
Wzięło mnie.
Nożyczki.
frustruje, nie?
Nożyczki, OMG.
Wy tutaj jesteście? A jak tutaj wejść? Ja mam zablokowane.
Tam masz taki przycisk.
Przycisk musisz znaleźć. Na biblioteczce jest.
Przycisk?
Find the button.
Aha, weszłam w
A.
Aha. Widzisz, matematyka to zło.
kalkulator. <laughs>
Oczywiście, że tak. Ale, o Boże, nożyczki jakieś, co tu się dzieje?
Kartka. Zacięłam się kartką.
Powiem tak. Ale nie ma co ukrywać, dodawanie i odejmowanie, jakieś mnożenie i dzielenie czasami się jednak przydaje, nie?
Oj, a ja ołówkiem.
Czasami.
To tak.
Nie no, ja lubiłam matematykę. Ja nie lubiłam historii, bo nie miałam pamięci do tych wszystkich dat.
Czekaj, zobaczymy, jak Aga to przejdzie.
No właśnie, nie, chyba nigdy nie przejdę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A ty nadal jesteś Jumbo, czy nie?
Nie.
Nie, już na szczęście nie.
A, nie, już nie jest.
O, dobra, udało się.
<laughs> Wiedziałam, że wpadnie w ten kalkulator.
Aha!
No ej, słuchajcie, przerwa obiadowa, ja zamawiam frytki, bo od tego ketchupu aż mam
<laughs>
Jedzenie.
ochotę.
Ja chcę zupkę pomidorową.
O, jaka stołówka w tym glucie!
No jak to przejść?
Ej, ręce umyłaś?
Obrzydliwe!
Ręce umyłaś, że tam poszłaś już?
Nie! No nie mogę tego przejść!
A.
Aga, nie dotykaj tych przedmiotów, po prostu je...
Ale no przecież nie dotykam, a to i tak dotyka moja postać jakimś cudem.
No to obetnij paznokcie u stopy.
Nie, lubię mieć szpony na 10 centymetrów, wiesz?
No i dlatego zahaczasz właśnie, no.
Lubisz frytkę?
No nie, Kitek mnie zgrubiał. Ja wychodzę z tej gry, nie mam siły.
Aga, ale tutaj hamburger na ciebie czeka i pizza.
I frytki.
Czy ja mogę go wywalić z tej gry, please?
Zaraz zerknę, poczekaj, zaraz zerknę, czy jest taka opcja.
Możesz, proszę bardzo.
Wyrzuć. Ale to chyba nie będzie to.
Jest.
Uwaga, nauczyciel. Ej, tu jest chyba korytarz, gdzie ma ten patrol taki.
On
Jak to się nazywało?
O nie.
Dyżur, dyżur.
cicho siedzi, się nie odzywa i troluje.
To pani groźna woźna będzie?
Ojejciu, ja się zawsze się bałam, że ktoś na mnie nakrzyczy na korytarzu.
Groźna woźna.
Ej,
Ale to
Ej,
co jak co, ja
soki.
co to jest?
Mm.
zawsze w każdej szkole miałam groźne woźne, nie?
<laughs> Znaczy,
Boże! Nauczyciel mnie
Woźna miała
ale
złapał.
więcej praw niż dyrektor w tej szkole.
taka prawda, woźne rządzą szkołą,
Tak!
Tak.
jakby, wiesz, tu nie ma co się oszukiwać.
Ja się ich najbardziej bałam.
No, o nie, w ślepy zaułek weszłam niedobrze.
No.
A, linijką zaraz dostanę po palcach.
Ja już dostałam. Ja już dostałam.
Dobra. Nie w tą stronę poszłam, może go zablokuję.
O Jezu, ale bym zjadła hot doga.
O, zablokowałam. Prawie go zablokowałam.
O, chyba uciekłam.
Szczerze to w ogóle bym coś zjadła.
Wow.
<laughs> Jestem głodna.
Ej, a jadłyście frytki z lodami? Dobrze mówię. Frytki z lodami z maka?
Oczywiście, o Boże!
Już kiedyś pytałaś i nie.
Dobrze.
Ja nie jadłam.
Ej, tu jakiś nauczyciel jest i to nie jest Kitek!
No ale wiesz, już minęło trochę czasu, mogłaś nadrobić.
Czemu mnie jakiś nauczyciel goni, który nie jest
Ja nie wiem, kiedy ja
No.
Kitkiem?
McDonalda jadłam.
O Boże, ślepy zaułek.
O nie, o nie, o nie.
O mój Boże, dorwał mnie nauczyciel.
Widzowie, zostawcie kciuka do góry, to musimy wziąć wtedy Werkę do maka i zamówić jej frytki z lodami.
O.
Ona nie wie, co traci.
O, i nagramy reakcję, bo ja naprawdę nigdy nie jadłam.
Mhm. Pyszne są i z polewą truskawkową najlepsze.
Ale ja na truskawki mam uczulenie.
Ja też. Poświęcisz się.
<laughs> Krótka piłka.
No to oni muszą zostawić bardzo dużo łapeczek w górę, żebym potem przecierpiała to uczulenie.
<laughs>
Krótka piłka.
O Boże, Pines.
W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale na ostatnim shortcie z tego chipsa, co tam trollowałyśmy,
No.
No.
mamy 100 tysięcy łapek w górę.
O Boże.
I to znaczy,
Co?
Trzeba
że ja będę musiała tego
<gasps>
nagrać drugą część.
chipsa zjeść.
O nie.
Drugą część.
Ej, to teraz ostrego ci kupimy, nie słonego.
Nie!
To teraz już prawie go zjesz, już będziesz blisko, Werka.
Teraz już będziesz wkładała go do ust prawie, nie?
Tak, ja już prawie, tak? Na co ja się pisałam, powiedzcie?
Ale nie, to trzeba coś innego teraz zrobić, że na przykład usiądziesz na butelce.
Wiecie co, to może jednak ja nie przyjadę do was.
To mówicie ten challenge taki zrobić po prostu, że czekajcie, ubieramy buty i na bucie, tak? Stoimy na jakimś przedmiocie, żeby się nie przewrócić, tak?
A, to jest niebezpieczne, to jest niebezpieczne.
Nie, to jest niebezpieczne, ja tego bym nie robiła, nie chcę mieć...
A, to tamto jest bezpieczne, rozumiem.
Oni oszukują w tym challenge'u i oni jakby ustawiają tak kamerę, a tak naprawdę się stoi, tak, a tak naprawdę się stoi na takim stole jakby, tylko że w kamerze tego nie widać.
Jak to oszukują? O nie.
Ale niektórzy stają normalnie i później mają złamany kręgosłup.
Ja widziałam trik.
Już była przecież sytuacja.
Naprawdę?
Fidget spinnera dostałam, zobaczcie, wii, ale fajnie.
O nie.
Fidget spinnery już są niemodne.
Można go rozkręcić do maksa?
Dobra widzowie, to wy zostawiacie kciuka do góry, a my spróbujemy rozplanować,
Nie.
Jak to się mówi?
Fidget spinner!
Rozplanować, jak mamy stanąć na butelce, żeby się ona nie zawaliła i nic sobie nie zrobić.
Ja nie będę stawała na żadnej butelce! Ja mogę na przykład, nie wiem, zrobimy, bo ja nie lubię pieczarek i zrobimy, wiecie, tapujemy, tapujemy, że Aga je grzyby, rozumiesz? <laughs>
Ui. Odbierzcie sobie nagrodę tutaj.
Jezus, no ja jestem gruba teraz, poczekajcie.
Super.
A Gusia Grubusia.
<laughs> O nie mogę.
Co dostałaś?
Co mam? To! O, czekaj, co to jest?
Oła! Co ty robisz?
Miecz mam! Mogę być nauczycielem!
Zwariowałaś! Włosy mi podcięłaś!
Ale super! Kitek, chodź, poczekaj, poczekaj. Poczekaj na mnie, no! Komuś podciąć jeszcze końcówki?
Nie, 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 dziękuję. Nie, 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 dziękuję, nie, dziękuję, nie, dziękuję, nie, dziękuję, nie, dziękuję.
Tylko mogę tak troszeczkę za bardzo chlasnąć.
O, Wera się boi obcinania włosów. O!
Nie, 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 nie
Tapujemy, tapujemy, a Wera obcina włosy!
O!
zgadzam się. Nie, nawet jak będzie milion lajków, to by nie zrobiłam tego.
Ale no przecież naprawdę tego nie zrobimy. <laughs> To jest tylko, wiesz, tapujemy, tapujemy, a Wera już obcina włosy, ale nigdy do tego nie dojdzie.
Ała.
A ty tym spinnerem też możesz mnie uderzyć?
Jednak nie.
Ja już nie mam tego spinnera, bo mnie pokonałaś, mi zniknął.
<laughs> Wybacz, oddam ci taki.
<laughs>
Kupię ci taki, tylko różowy.
Ale on był w kolorze gazoli.
Jestem!
O, Aga, odbierz prezent, prezent odbierz.
Boże!
Co dostajesz?
Tu.
Co dostajesz? Tu.
Dobra, poczekajcie, no zobaczmy.
O,
Sprężynę? I co to niby robi?
Podskocz.
słabo. Ej, ale ty jesteś wysoka.
A, podskok, rzeczywiście. To co, kończymy?
To co to? My uciekaliśmy ze szkoły, tak?
A, no
No? Ej,
Ja zapomniałam
właśnie, jaki to jest tego
faktycznie udało się.
o tym.
obby?
Wakacje się wydłuża.
Uciekaliśmy.
O!
Tak, wakacje się przedłużają! Wakacje robią się tak grube, jak ja jestem w tej grze. <laughs>
Big Ogo.
Big wakacje! Uuu.
No to buziaki.
Pa, pa!
Pa!
Pa, pa.
<laughs>